W niedzielę, cztery dni po jednej z najtragiczniejszych katastrof lotniczych w historii Indii, śledczy pracujący na zgliszczach w Ahmadabadzie dokonali przełomu, który może okazać się kluczowy dla wyjaśnienia przyczyn wypadku. Z wraku samolotu Boeing siedem osiem siedem osiem Dreamliner linii Air India wydobyto drugą czarną skrzynkę, rejestrator rozmów w kokpicie. Urządzenie to, zawierające zapis ostatnich rozmów pilotów, stanowi bezcenny materiał dowodowy, który w połączeniu z odnalezionym w piątek rejestratorem danych lotu pozwoli ekspertom na odtworzenie ostatnich dramatycznych sekund przed katastrofą. Tymczasem lokalne władze zaktualizowały tragiczną liczbę ofiar, która wzrosła do co najmniej dwustu siedemdziesięciu dziewięciu osób, a całe Indie pogrążone są w żałobie, jednocześnie z nadzieją oczekując na odpowiedzi. Do katastrofy doszło w czwartek rano. Boeing siedem osiem siedem osiem, stosunkowo nowoczesna jedenastoletnia maszyna, która regularnie obsługiwała trasę do Londynu, wystartował z lotniska w Ahmadabadzie na zachodzie kraju. Na jego pokładzie znajdowały się dwieście czterdzieści dwie osoby, dwustu trzydziestu pasażerów, w tym wiele rodzin wracających z obchodów święta Eid oraz dwunastu członków załogi, wliczając dwóch pilotów. Niestety zaledwie kilka minut po starcie załoga zdążyła nadać sygnał Mayday. Krótko potem z niewyjaśnionych dotąd przyczyn samolot runął na gęsto zabudowany obszar miasta. Maszyna uderzyła w budynki Uniwersytetu Medycznego, trafiając między innymi w akademik i wywołując ogromne zniszczenia na ziemi. Skala tragedii okazała się porażająca. Z dwustu czterdziestu dwóch osób znajdujących się na pokładzie katastrofę przeżyła tylko jedna osoba. Ocalałym jest czterdziestoletni obywatel Wielkiej Brytanii pochodzenia indyjskiego, którego w stanie ciężkim, ale stabilnym przetransportowano do szpitala. Jego przetrwanie w katastrofie, która pochłonęła życie wszystkich innych pasażerów i załogi, jest postrzegane jako cud. Linie Air India podały szczegółowe informacje na temat narodowości pasażerów. sto sześćdziesiąt dziewięć obywateli Indii, pięćdziesięciu trzech Brytyjczyków, siedmiu Portugalczyków i jeden Kanadyjczyk. Niestety bilans ofiar śmiertelnych nie ograniczył się do osób na pokładzie. Uderzenie samolotu w budynki na ziemi spowodowało śmierć co najmniej dwudziestu dziewięciu kolejnych osób, studentów, pracowników i przypadkowych przechodniów, którzy znaleźli się na drodze spadającej maszyny. Oficjalnie łączna liczba ofiar to obecnie dwieście siedemdziesiąt, choć inne źródła podają, że wzrosła ona do co najmniej dwustu siedemdziesięciu dziewięciu. Wraz z odnalezieniem obu czarnych skrzynek śledztwo weszło w nową, kluczową fazę. Na miejsce katastrofy przybył doradca premiera Indii Narendra Modiego, który zapewnił, że rząd dołoży wszelkich starań, aby wyjaśnić przyczyny tej bezprecedensowej tragedii. Biuro do spraw badania wypadków lotniczych wszczęło szczegółowe dochodzenie. Wszystkie dostępne dane zostaną dokładnie przeanalizowane, przekazał w oświadczeniu. Zgodnie z międzynarodowymi protokołami w dochodzeniu bierze również udział Amerykańska Narodowa Rada Bezpieczeństwa Transportu, ponieważ samolot został wyprodukowany w Stanach Zjednoczonych. Współpraca międzynarodowych ekspertów oraz analiza danych z rejestratora parametrów lotu i rozmów z kokpitu mają dać odpowiedź na pytanie, co poszło nie tak na pokładzie nowoczesnego Dreamlinera. Katastrofa sprawiła również natychmiastową reakcję indyjskiego rządu w kwestii bezpieczeństwa lotów. Minister lotnictwa zapowiedział, że wszystkie trzydzieści cztery samoloty typu Boeing siedem osiem siedem Dreamliner, które latają w barwach indyjskich linii lotniczych, zostaną poddane natychmiastowym i szczegółowym przeglądom technicznym. Wszystkie zostaną sprawdzone pod kątem zgodności z normami bezpieczeństwa, poinformował minister.
Jest to działanie prewencyjne mające na celu zapewnienie, że inne maszyny tego typu są w pełni sprawne i bezpieczne dla pasażerów, a także próba odbudowy zaufania publicznego do transportu lotniczego po tak wstrząsającej katastrofie. Świat z niepokojem czeka na wyniki śledztwa, które, miejmy nadzieję, przyniosą odpowiedzi rodzinom ofiar i pomogą zapobiec podobnym tragediom w przyszłości.
Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.